Witam was bardzo gorąco, jest ze mną dzisiaj Sou Shibo i będziemy grać w grę, która się nazywa Overcooked. Generalnie będziemy gotować na dwa pady.
Hello.
Poprzedni odcinek był u Jasia na kanale, także podlinkowany będzie.
I tam była najlepsza akcja na świecie.
Nie będę mówił, już sami zobaczycie. W każdym razie postaram się dzisiaj jakąś specjalną taktykę tutaj wymyślić.
<laughs>
Zagramy, słuchajcie, tak jak to było w tamtym odcinku Jasia, jeżeli nie widzieliście, to zapraszam.
Najpierw gramy kampanię.
Kampanię. Pierw zagramy razem, żeby była taka kooperacja, także zrobimy continue. Gra polega na gotowaniu. Gotujemy, jedna osoba powiedzmy kroi warzywa i tak dalej, druga gotuje, wydaje to oczywiście do klientów. No i trzeba grać local co-opie, więc spotkaliśmy się tutaj, żeby grać. Patrz, jest fabuła jakaś, jest król.
Bo to jest Onion Cabin. <gasps> Fabuła.
Fabuła.
Gadajmy z nim.
Witaj.
Witajcie mali przyjaciele, ale co on chce od nas?
No, on chce dać. Jest rok 1995. Co tu jest? 2 lata.
2 lata minęły, odkąd się ostatni raz widzieliśmy.
Mhm.
A, no, czas szybko mija.
Really fly by didn't eat, no wiadomo. No i tutaj dobrze wykonujemy nasze zadania i generalnie jest progres, prawda?
Dobra. Dobra, musimy nauczyć się razem współpracować, żeby dobrze nam poszło.
Możemy się nauczyć współpracy.
Czy w ogóle może my byśmy pokazali, co tu jest, bo ludzie nie widzą. <laughs> A nawet tak, o, co ty na to?
Mhm. A może nawet tak. Kurde, <laughs> to nawet nie wiedziałem, stary.
No.
Co tutaj się stanie teraz? Skills kooperacji.
Dobra. No czekaj, onward, onward. A, już, to musimy przewinąć, bo on chce znów gadać.
Dobra. No.
Czekaj, bo żebyśmy znów nie zagadali.
No i lecimy. I wychodzimy.
Czyli co? On mówi, że musimy się tam przedostać teraz.
Dobrze.
Na dziki zachód. Jedziemy.
To ty prowadzisz.
Ty, ale patrz, jak ja przejechałem. Po lesie jadę.
Ja nie wiem, czy tak wolno, czy to jest dozwolone.
A czy ja mam tu... <gasps> O nie, wyłączyłem swój kontroler. Oj, przepraszam, weź, czekaj, o jest, dobra, no.
Już jest. No, ja mam dwa.
Nie, ty, o tak i jest.
I jest gitara.
O, przepraszam.
Czy my będziemy tutaj super burgery robić? Nie wiadomo.
Ja nie wiem, co tu będzie.
My będziemy na samochodzie, kurde.
Uuuu, dajesz. Ale to będzie misja jak w Gang Beast.
Ale będziemy, mam nadzieję, że... Nie, dobra, czekaj.
Patrz.
Ready? Steady, jesteśmy razem.
Ready.
Dobra, ja jestem niebieskim.
Dobra. Sałata.
Ja mięsem się zajmuję.
Szatkuję sałatę.
Ja mięso.
Dobra, mamy sałatę i z tym wszystkim, z sałatą i z burgerem trzeba... Bierz burgera i na drugą stronę trzeba przeskoczyć.
Już szybko!
Ratuj!
Dobra.
Ratuj!
Gdzie ja? Nie, ja cię nie No to co?
Zginąłem! Sałaty nie ma!
A tam sałata, kurde. Stary burger. Burgier. Robię mięso.
Dobra, dołożyłem już sałatę do niego.
Mięso. Robię kolejne mięso.
Ja już burgery kładę.
Odjechaliśmy od siebie.
Wiem, ja już burgery kładę. Jak będzie mięso, weź jeszcze mięso pokrój.
Sałata teraz. Dobra.
Pomidor też jest. Dwie sałaty i pomidor będzie potrzebny.
Dobra.
Dobra, szybko.
Idę mięsa dawać na ruszt.
Tak, mięsa dawaj na ruszt.
Tam już sałatę wkładam i do jednego, i do drugiego.
Tak. I pomidor. Gdzie ten pomidor, co miał być? A!
O kurde, szef, ale ja żem tam... O matko.
No dobra, i nie masz pomidora teraz, nie? To naczynia.
Dobra.
Pamiętaj, żeby przygotuj już talerz, burger na niego połóż.
Dobrze.
A ja już będę kroił kolejnego tego. Mam dwa pomidory.
To jeszcze bym sałatę dokroił. Bierz te pomidory szybko.
Stary. Dwa burgery, jeden wychodzi. O kurde, nie było takiego chyba w zestawie. Dobra, nieważne. Taki jest podstawowy. Poszedł. O nie, to już jesteśmy tutaj skazani na siebie.
A czemu to nie leży? Dobra, mięso, sałata i... Mięso i sałata.
Ja wiem dlaczego.
Nie ma takiego. Pomidor jest jeszcze potrzebny.
No, uwaga. Nie, no jest, ten jest zwykły dobry.
Weź już talerz wykładaj.
Jest, może wyjść.
Nie!
Może wyszedł, doszedł nowy, zestaw nowy wyszedł.
Dobra, pomidor.
Biorę po...
Kładę ci tu jeszcze pomidora.
Sałatę, szatkuję.
I daj sałatę do niego. I ja go wystawiam.
No, wystawiaj.
No i zostaliśmy tu sami. I to tak nie może być.
Dobra, ja już tego daję tu. Z pomidorkiem teraz robimy. Ze wszystkim. Full wypas to jest tak zwany. Burger full wypas teraz.
A czy ja nie mogę tam przeskoczyć jakoś? Dobra, ja będę na dole tylko siedział.
Dobra. Biorę talerzyk.
Dobra, masz sałatę.
Dzięki. Sałata raz.
Masz pomidora. Nie wiem do czego, ale ci go zostawiam po prostu.
Dobra. Dobra, nie ma mięsa.
Idę robić mięso. Robię mięso. Jedno.
Dobra, ja niestety zostałem tutaj. Jestem u góry. Niebieski okularnik.
Drugie. Ile tam tych mięs jest? Trzy?
Słuchaj, mięsa 3.
Trzecie.
Dobra, idę szybko. Jedno się piecze.
Rób.
Drugie się smaży, a trzecie będzie się grillować. Dobra, ja muszę to ogarnąć zaraz wszystko.
Dobra. Prawie bym spadł.
Zaraz to wszystko ogarnę. Zaraz wyjdą.
Dobra, a ja tu mięso już ten. Ja tu już kolejne mięsa robię. Trzy. Sam z burger z mięsem.
Dobra.
Ostatni jest, no.
No. Wyszedł. Wyszedł.
Dobra, burger z mięsem i z pomidorem.
Z pomidorem, sałatą.
I dajesz go, dajesz go, wyjdź go, wyjdź go, wyjdź go.
Wyszedł.
Dobra.
Dobra, przeskakuję. O kurczę, ale się nam spali.
A kurde, zginąłem. Szybko, szybko mięso ten krój.
No, nie, nie, tu sałatę muszę kroić.
Mięso krój, jeszcze jedno będzie potrzebne.
Dobra. To dawaj mięso.
Chyba, chociaż chyba nie.
Ja tam zdążę może, wiesz? Przeskoczę. 3, 2, 3.
Skacz, szybko tą patelnię ściągaj. Dobra, ja biorę tą patelnię. Jest burger, samo mięso.
Dobra. Stary, 20 sekund. Mięso, burger jest. Czysty wychodzi.
Czego brakuje?
Czysty wychodzi.
Skaczę! Mam sałatę.
Kurde, talerz jest.
Jest burger, sałata, pomidor, talerz.
Szef. Szef, 11 sekund, jakikolwiek.
Szybko mięso dołóż do niego i go wystaw.
No, szybko, 10 sekund.
Wystawiaj go!
Poszło. Dobra, 3 sekundy. Dobra.
Jest!
Może być.
Piona.
Piona. Jest. Ale to był, kurczę, to był food truck.
Poszło. To na dwie gwiazdki.
Typowy food truck.
Typowy food truck.
Ja jestem ciekaw, czy jak my potem zamawiamy.
Next start 240 by było dopiero.
No.
Uuu, Meals on Wheels.
To zobaczmy. Jedź tam. Aha, cię tutaj.
Tu.
O 12 gwiazdek trzeba zapłacić.
Mhm.
My mamy 19 w tym momencie.
Nie, to się nie płaci właśnie, to chyba nie jest tak. <clears throat> Jest 12 level.
No to jedziemy.
A 12 level. O, o.
Ready? No nie.
Ready. Gulasz cebulowy.
Cebula. Ja ci będę podawał cebulę, szybko.
No. Dobra.
Ale nie krój ich, rozkładaj je najpierw, później je krój. Po kolei wszystko.
Dobra.
Aha. No ale...
Cebulak.
Mysz!
Mysz!
Nie!
Nie wolno!
X, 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 X!
Dobra, wziąłem. Kurde, mysz na poko...
Nie, cebulę mi... <laughs>
Dawaj. Muszę ściągnąć, żeby się nie spaliło, wiesz?
Daję ci tu cebulę, masz.
Dobra, dzięki. Ja już muszę uważać, bo jeszcze jak mysz mi garnek ukradnie, to już będą jaja dopiero, wiesz?
Mhm. Patrz, daję ci tu pomidora.
Pomidorek, super. Może wyjść cebularz.
Dobra. Uważaj, bo te myszy idą po ten. I myszy idą po...
O nie! A, kurde!
No nie, patrz, patrz, patrz! Weź tego pomidora!
Ach, no nie! Mysz złodziejska.
Szybko uważaj, bo pomidory się robią.
Dobrze, spoko.
Ściągnij je.
No ściągnę już.
Trzeba się skupić, ona może wziąć tego. Uważaj na...
O kurde, garnek by mi ukradła.
No, dokładaj pomidora. Dobra, pieczarę. Pieczary teraz z lewej. Podawaj mi 3 pieczary z lewej.
Dobra, dobra, raz.
Ale nie kładź garnka na nich.
Kurde, garnek, przepraszam cię bardzo. Masz, raz. Pieczara dwa. Pieczara trzy. Zupa schodzi.
Dobra, patrz. Wydaję ci pieczarkę, patrz.
Wydaję zupę.
Bierz pieczarki, bo ukradną. Bierz pieczarki, bo kradną.
Złodziejos. Druga wychodzi.
I podaj mi jedną pieczarkę.
Poszło.
Dobra, więcej mi niepotrzebne. Dobra, pomidorowa.
Okej.
Chodź tu te pomidory mi pomóż ogarnąć, bo one już zaraz będą kradły je.
Dobra, ja już idę wydać.
No i wzięły mi pomidora.
Pieczarkowa wydana.
Bij tą mysz, bo ona kradnie.
A! Dobra, wziąłem jej.
No. Weź tego pomidora po lewej.
Ale ten drugi będzie skradziony. Czuję to. Dobra, wziąłem. Podaję pieczarki.
Dobra, masz. I pomidorkową wystawisz na tym talerzu. Zaraz będzie trzeba coś pomyć.
Dobrze. No to dawaj.
Bierz gotowe pieczarki. I wystaw mi jeszcze jedną pieczarkę.
Zupa poszła, szef.
No. Pieczarki. Bierz jej, bierz jej, bierz jej.
A kurde, skradzione!
To X masz klikać.
No klika, no nie, no źle to zrobiłem. Nic się nie denerwuj.
Dobra, pieczarki, olej, cebula, cebula. Już pieczarek nie zdążymy.
Patrz.
Co tam, bijesz tą mysz?
Ta, to ją się X-em bije i ten. Bierz cebulkę.
O ty kurde! No nie, no my nie potrafimy się z tymi.
Coś się pali. Jakaś pieczara się pali jedna.
Wiem. No to pieczara jest.
Wyrzuć ją do śmieci, bo ta pieczarkowa nam na nic nie jest potrzebna.
Wbiłeś tą mysz?
Tak, wydaje mi się, że X-em się ogólnie chyba teraz bije. Dobra, weź to.
Biorę talerzyk do wydania.
O nie, pomidorówkę zdążymy jeszcze zrobić.
No nie wiem, się ktoś niecierpliwi. Co z tego wyjdzie, to ja nie wiem. No oni kradną. Wiesz co, to są złodziejskie myszy. Tak mi się wydaje.
Kto by chciał kraść w kuchni?
No, dostała w... No, nie powiem.
Weź te pomidory tam, a nie bij ją o pieczarki, których w ogóle nie potrzebujemy teraz, bo i robimy pomidorówkę.
Zdążymy tą pomidorówę chyba.
No to na pewno, bo ta jest jakaś nowa. A ja pieczarki zrobię. Czekaj, bo ci daję pomidorówkę, trzymaj ją.
<laughs> No tośmy wydali.
No szybko, pieczarki.
Nie, już 9 sekund jest.
No to dajesz, tu masz talerz.
Masz, idziesz, pędzisz.
Nie!
<laughs> Mysz cię porobiła.
No mysz mnie porobiła, no. 68, nie wiem, czy przeszliśmy w ogóle.
Mysz cię porobiła, mysz cię porobiła.
Dobra, mamy jedną gwiazdkę, no.
To ja teraz chcę wyzwanie, 1 na 1 robimy.
Chcesz już wyzwanie 1 na 1?
No ja cię muszę wyjaśnić, bo to będzie No nie, kuchnia złodzieja to jest teraz.
Ale to już nie będziemy grali kampanii. No dobra. Ale nie, może nowy level byśmy mogli dostać.
No to zobaczmy. Może mamy nowy level?
Nie, no nie mamy nowego.
Dobra, to wychodzimy, to ja robię tak.
Ojej, ja wyszedłem.
Quit. Robimy tak. I robimy versus.
Versus.
City 3, co?
Nie, City 1 daj.
City 1, dla odróżnienia. Okej, znowu, a nie, ja pana Ząbka wezmę.
Nie, Murzynek. Nie pana Murzynka.
Pan Ząbek i teraz będzie ostateczne wyjaśnienie. Wszystko się okaże.
No, kto jest lepszym kucharzem? Tu nie ma chyba złodziejstwa, wiesz?
Ale nie robimy A, tu nie ma złodziejstwa. O kurde, to będzie ciężko. Gdzie jestem? My możemy zmieniać tutaj, jakbyście teraz się zastanawiali, możemy na padzie zmieniać w taki sposób tutaj postacie, aby jedna się czymś zajęła i druga też coś robiła w tym samym czasie.
Mhm. Czy to jest ogólnie dziwne bardzo?
Dlaczego?
Bo ja bym wolał jedną postacią jednak robić.
No ja też, bo to tak, to jednak wymaga, żeby tutaj kurde kombinować.
Znaczy ja więcej mi to po prostu schodzi tutaj na to takie kombinowanie niż na robotę.
Mhm. Zaraz mięso sobie zdejmę. Dobra. Mięsko idzie. Patelnia. Do wydania. Poszedł. Ten z sałatą. Poszedł. Jasiu, a jak tobie idzie?
Dobrze.
Dobra, bułeczka.
Tylko jest mało strasznie tych.
Talerzy jest, dwa talerze są, wiesz?
Tak, właśnie widzę.
Dobra, działamy.
Burger z mięsem sam, tak?
Tak. Burger, mięso poszło.
Dobra. Ogólnie każdy burger zaczyna się od mięsa, nie?
No, a wiesz, może powinny być takie wyjść naprzeciw wegetarianom. Co ty na to byś powiedział? Ja po prawej stronie jestem, jakby ktoś nie zauważył. Niebieski team. Team Blue.
Ja jestem po lewej, czekaj.
Dobra, ja muszę teraz z sałatą go zrobić. A w międzyczasie sobie tutaj zająć, o. Dobra, sałata, burger, takiego mamy? Mamy. Tip poszło. Tu sobie zrobimy zmywanko. Tu sobie weźmiemy mięsko. Ten się zajmie tym. Zmywanko poszło.
Najgorzej, że nie ma tych.
Buła. Buła. Ten będzie zmywał. Tym idę smażyć. I hopla. Dobra. Zaraz pójdzie burger full wypas tak zwany. A nie, minus 10 mi dało. Ja cię.
O Jezu.
Co tam się dzieje, Jasiu?
Ach.
Nie ma co gadać lepiej. Bo ja ci powiem, że ja tutaj robię mięsko superanckie, eleganckie. Z sałatą to może wychodzić już. Świeżutki. Ten z mięsem musi tutaj podejść.
Dobra.
Dobra. Mięsem. Wychodzi. O kurde, takiego w zamówieniu nie było. No to w sumie ktoś najwyżej się zdenerwował, nie?
Mhm.
Jasiu, 2 minuty. To ci podpowiadam.
Wiem, wiem, wiem. Czekaj, bo ja się muszę skupić, a ty mi tu wiesz.
No to jest moja taktyka. Szef! Czemu na tej kuchni tak brudno? Gdzie wy to robicie?
Jest dobrze, jest, patrz. Mm. Dobra, sałata, mięso.
Szef. Mięso. Czysty burger. Kurde, z pomidorem powinienem... Czysty burger wychodzi.
Dobra, jest burger, mięso,
Tu wezmę w międzyczasie bułeczkę. Pomidorek. No nie, odsuń się! Mięso się spali.
pomidor i sałata, tak?
Chyba ten będzie... No nie. Mięso przede wszystkim zrobić.
Mm.
Pomidor. Jest taki z pomidorem? O nie, wszędzie sałata jest potrzebna.
Pomidor i sałata.
Czy tu jest baron sałatowy jakiś?
Ja muszę to... Może razem będą ciopać. Nie da się razem tutaj na tej mapie, wiesz? Kurde, szybko.
Dobra.
Wyszedł. Dobra.
Burger, jest mięso na nim.
Mięsny jesz. Ty go zjesz.
Sałata, tak. Sałatka.
Kurde. Nie wierzę w to. Nie wierzę w barona pomidorowego. Nie! Tylko nie to! 5 sekund, wydam jakiegoś... A kurczę.
Kurde.
Wygrałeś.
Udało mi się, ale się musiałem skupić mocno.
O matko.
Ale musiałem się skupić mocno.
No to było takie ci powiem stresujące.
O.
Dobra, moi drodzy, wystarczy, słuchajcie.
To jest to. To jest rywalizacja.
To jest gra Overcooked. Jak ktoś jest zainteresowany, na dole w linku jest sklep G2, może tam znajdziecie tanio.
O.
Natomiast ja tutaj z Jasiem grałem poprzedni odcinek, jak na początku wspominaliśmy, jest u Jasia.
I tam się wydarzyło coś, co się nie wydarzyło tutaj.
Tam się coś, tam był początek tej całej nerwówki, ale to sobie zobaczycie. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie tutaj lajka i subskrypcję, to samo możecie na kanale Soushibo zrobić. My was tutaj żegnamy. Czemu ja miałem słuchawki w ogóle? A Jasiu nie miał.
Bo ta muzyka leci.
No, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.
Pa, pa.